Witajcie, jestem MoonTom szesnaście.
szesnaście.
Dzi-
Dziś otwieram.
Dziś otwieram swój, ka- swój kanał o tematyce kosmicznej. Zapraszam do oglądania i subskrybowania.
A dziś co nam pokażesz? Swoje pierwsze prace, tak?
Tak.
Okej. Co to jest?
To jest Ziemia.
Nie, ale chodzi o to ogólnie. Połóż to. Połóż to. Tutaj. Połóż to i powiedz mi, co to jest? Z czego to zrobiłeś? Jakimi farbami czy czym?
E, e, zrobiłem to z kulek.
Z kulek, tak?
Tak.
Takie, aha, czyli takie, ale to są kulki styropianowe.
Tak, i plastikowe.
Jakimi farbkami to malowałeś?
E, temperowymi.
Dobrze, pokaż nam pierwszą swoją pracę, yy, tą, co tu leży w pudełku. Co to jest?
Ziemia.
Ziemia jest którą planetą od Słońca?
Trzecią.
Trzecią planetą od Słońca. Yy, ma jakieś księżyce czy coś takiego?
Ma jeden.
Pokaż nam go, jeżeli masz tu gdzieś zrobiony.
Czekaj.
Jak wygląda księżyc Ziemi?
Muszę znaleźć.
Tak zwany srebrny glob. To jest księżyc Ziemi. Pokaż teraz nam Ziemię i to razem, jak to wygląda, jak one się kręcą wokół. Aha, tak. No faktycznie. Odłóż do pustego pudełka. Do pustego pudełka. To, co już pokazałeś. Dobrze, teraz następna. Co to jest za planeta?
Wenus.
Wenus jest planetą.
Drugą od Słońca.
Czyli można tam żyć?
Nie. Za, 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 mocna atmos- za mocne ciśnienie atmosferyczne.
Nie da się. Dobrze, w kolejnych filmach zajmiemy się osobno każdą planetą, a dziś tylko tak po, pobieżnie pokażesz nam swoje prace, a od następnego odcinka będziemy codziennie, co, co odcinek zajmować się jedną planetą.
Ej, po...
Połóż, odłóż.
nie, poczekaj, skończy się film na tym, jak uderzy w ekran.
<laughs> O, dobra, połóż teraz szybciutko. Teraz pokazuj nam, co to tutaj jest, tak szybko. A później, a w kolejnych odcinkach będziemy dokładnie o tym yy, rozmawiać.
Księżyce.
Księżyce. Z czego to są? Mów od razu. Pokazuj i mów i odkładaj do pustego pudełka. To jest ksiądz.
Nie.
A co to jest?
To, to jest księżyc Saturna.
Dobrze, odłóż do pustego. Żeby się nie myliło. Następne.
Dobrze, połóż, to sobie później pokładasz. Co to są dalej za planety? Najpierw pokaż karłowate planety.
Karol.
Marsa, Marsa pokażę, jeżeli masz.
Nie ten, ten.
To jest Mars.
To jest Mars.
Czerwona planeta. O niej będziemy rozmawiać w kolejnych odcinkach.
Czerwona.
Odłóż to do pustego. Kolejne planety, jak, jak masz, jeżeli masz jakieś karłowate. I od razu mów, jaka to jest nazwa.
Ceres.
Ceres. Dobrze, połóż. Będziemy się tym zajmować niedługo. Tymi karłowatymi osobno też w każdym odcinku. Będziesz opowiadał o nich nam.
Mm-mm.
Dobrze, inaczej zrobimy. Odejdź. Tu są różne planety i księżyce. O każdych tych będziemy opowiadać. Będziemy opowiadać ich historię, ich warunki do życia, czy nie, nie do życia. A dziś tylko tak pobieżnie obejrzymy sobie, co tutaj nam MoonTom szesnaście yy, zrobił. To jest taki mały artysta, który bardzo interesuje się kosmosem i dodatkowo jest artystą, czyli maluje. Jego zainteresowania są e, malarstwo i takie inne rzeczy. Lubi też grać w Minecrafta. A to, jest, to są jego prace, które zrobił wczoraj. Wkrótce wam o tym będzie opowiadał dokładnie i niekiedy nawet zobaczycie na filmach, jak te prace wykonuje, bo będzie kamerowane. Na dziś to wszystko. Pożegnaj się. Zaproś, zaproś do subskrybowania swojego kanału
A zapraszam do subskrybowania mojego kanału.
i do następnego razu. Pa.